Cześć, pewnie nieraz miałeś tak, że chciałeś podjąć jakieś działanie, chciałeś coś zrealizować, chciałeś coś zrobić, miałeś nadzieję, że to się sprawdzi, ale pokonały cię twoje własne ograniczające cię przekonania. Chciałeś coś zacząć, ale twój mózg przekonał cię do tego, że nie jesteś wystarczająco dobry, że nie dasz rady. Później chciałeś zacząć kolejną rzecz, znowu tak samo. No i po jakimś czasie całkowicie z tego zrezygnowałeś, jedyne co ci zostało to żałować, że nie podjąłeś jakiegoś działania, żeby to zrealizować. Jeśli ten opis pasuje do ciebie, to w tym wideo pomogę ci rozpoznać, na czym to polega, rozpoznać symptomy, jakimi to się objawia i podam rozwiązanie, które sprawdziło się w moim przypadku, które pomoże ci tak jakby stworzyć pętlę nie zapętlającą działania porzucania swoich zamierzeń, tylko pętlę, która skumuluje działania, które ci się udały i poprowadzi cię do podjęcia coraz bardziej ambitnych przedsięwzięć. Od czego chcę zacząć, zacząć, na czym polegają te ograniczające cię przekonania, te ograniczające cię myśli? Polega to na tym, że kiedy próbujesz podjąć jakieś nowe działanie, stosunkowo jest ono w zasięgu twojej ręki, na przykład jest to możliwe do zrealizowania, nie jest to na przykład zadanie takie, że podchodzisz do brzegu morza i mówisz, że przepłyniesz na drugi brzeg, na przeciwległy kontynent, tylko to jest coś, co jesteś w stanie zrobić. Na przykład jesteś na basenie, no i chcesz przepłynąć basen, wiesz, że trenowałeś, wiesz, że jest to możliwe, ale twój mózg ci mówi, że jeszcze na to nie, jeszcze na to nie jesteś gotowy. Przychodzisz za tydzień, jeszcze na to nie jestem gotowy. Przychodzisz za miesiąc, dalej niby nie jesteś gotowy. Dopóki nie powiesz, dobra, stop, płynę i skoczysz i zaczniesz płynąć, wtedy będziesz wiedział, czy jesteś na to gotowy. To jest głęboko zakorzeniony taki jakby mechanizm obronny, co miał za zadanie chronić cię przed niebezpieczeństwem w czasach, kiedy ludzie żyli w jaskiniach. Była grupa jaskiniowców i w jaskini było bezpiecznie, to mózg temu jaskiniowcowi mówił, że jak wyjdzie na zewnątrz, może być zabity. Czyli wychodził on z założenia takie, że jak wyjdzie poza jaskinię, no to zostanie zabity. No i siedział w tej jaskini, a na przykład nie umarł z głodu, no bo bał się wyjść. Wiadomo, to jest ekstremalny przykład, ale dobrze obrazujący to, jak to działa. I to było po to, żeby nas chronić. To było po to, żeby nas chronić, ale w dzisiejszym świecie raczej, jak to się mówi powiedzenie, e, szczęście sprzyja odważnym. Jeśli my będziemy cały czas myśleć, że nie jesteśmy na coś gotowi, że będziemy to odwlekać w nieskończoność, no to będziesz miał, nie wiem, osiemdziesiąt lat, będziesz leżał w szpitalu na łóżku czy tam w domu i umierając, no i będziesz żałował, że tego nie zrobiłeś, no bo już będziesz w takim stanie agonalnym, no i jedyne co ci przyjdzie, to żałować. No i to jest bardzo smutny koniec i na pewno nie chcemy, żeby to tak było. Będziesz żałował, że nie zrealizowałeś swojego potencjału, bo twój mózg ci wmawiał, że nie jesteś jeszcze gotowy. Choćbyś, nie wiem, poleciał w kosmos, yy, zdał najcięższe egzaminy na najcięższych kierunkach, na najbardziej prestiżowych uczelniach, to twój mózg dalej ci będzie mówił, że jesteś na co, nie jesteś na coś gotowy. Mógłbyś przejść wszystkie najcięższe treningi, żeby zostać astronautą, miałbyś z nich najlepsze notowania, ale twój mózg ci powie, dobra, nie jestem gotowy, żeby lecieć w kosmos.
I nie możemy pozwolić, żeby te ograniczenia na nas tak wpływały. A wpływają tak, że stopniowo one tak jakby degradują twoje życie. Zamiast działać do, w górę, to ta spirala idzie w dół. Dobra, tego nie mogę, jak tego nie mogłem, to tamtego też nie mogę. I następnego też nie mogę, i nie mogę, i nie mogę, i nie mogę. I tak cały czas. Dobra, może to mogę, ale na pewno się nie uda. No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i to negatywnie wpływa, to tak jakby ciągnie cię w dół. To jest taki wir jakby, który cię wciąga cały czas w dół. Jak pokonać te ograniczenia? Jest taka technika z, nie pamiętam już jakiej książki, ale ta technika polega na tym, że najpierw zbudujesz tak jakby pozytywną rzecz, którą udało ci się osiągnąć, nieważne jakim kosztem, żeby później na tym budować kolejną, kolejne tak jakby przekonania, które umocnią cię w tym, że dasz radę. Chodzi mi o to, że na przykład nie jesteś w stanie przebiec na raz pięciu kilometrów, ale wybierasz sobie takie coś, co jesteś w stanie osiągnąć w granicach rozsądku, na przykład przebiec jeden kilometr. Przebiegasz jeden kilometr, na przykład trenujesz to przez miesiąc i chcesz pobiec teraz trzy kilometry. Gdybyś w ogóle nie biegał tego jednego kilometra, to twój mózg by powiedział tak, nie mogę przebiec trzech kilometrów, bo w ogóle nie biegałem. Ale teraz twój mózg mówi tak, nie mogę przebiec trzech kilometrów, ale biegałem sumiennie przez miesiąc jeden kilometr, więc jest to możliwe, więc spróbuję. O to chodzi. Chodzi o to, że przechytrzysz swój własny mózg, przechytrzysz tak jakby te ograniczone, te myśli, które cię ograniczają, te przekonania, które cię ograniczają, one się nawet w ogóle nie pojawią, no bo nie mają jak, bo już coś zrobiłeś. Już to przechytrzyłeś, tak samo. Yy, na przykład nie pójdę na siłownię, bo nie wyglądam, yy, nie wyglądam dobrze. No to tak jakby, nie wiem, yy, o, tak jakby to powiedzieć, nie pójdę na siłownię, bo nie wyglądam dobrze, albo to tak jakby otyła osoba powiedziała, yy, nie będę się zdrowo odżywiać, bo nie wyglądam dobrze. No to, to jest absurd, nie? Bo nie pójdę na siłownię, bo nie wyglądam dobrze. To, to jak tak jakby, jak, jak to, to nawet to jest taki absurd, że tego nie da się nawet normalnie wytłumaczyć. Także musisz najpierw zbudować fundament, od którego będzie szło dalej w górę. No i przebiegasz te trzy kilometry znowu przez miesiąc i wtedy podchodzisz do tych pięciu. I udało ci się to zrealizować, bo gdybyś od razu podszedł do pięciu, do zadania, które cię przerasta, to twój mózg by powiedział, że nie dasz rady, ale jeśli podchodzisz do tych pięciu kilometrów, żeby przebiec je na raz w jakimś tam, nie wiem, czasie, który sobie wyznaczyłeś, a przebiegłeś już trzy kilometry, sumiennie przez trzy miesiące przebiegałeś, no to twój mózg ma podstawę, żeby sądzić, taką racjonalną podstawę, żeby sądzić, że dasz radę, no i spróbujesz nawet z automatu. O to chodzi. Jak unikać tego, jak unikać tych, tych szkodliwych przekonań, tych przekonań ograniczających nas, tych ograniczających myśli?
to robić coś, co prowadzi nas do tego celu, który sobie wyznaczyliśmy, żeby w głowie naszej nawet przez chwilę nie pojawiały się takie informacje, że nie jestem w stanie czegoś zrobić, bo nie jestem wystarczająco dobry, ale żeby się pojawiały takie informacje, że nie jestem jeszcze w stanie tego zrobić, ale jestem na drodze, żeby być wystarczająco dobry, żeby to osiągnąć. No i ode mnie na dziś to tyle. W opisie znajduje się link do mojej stronki, nad którą jeszcze pracuję. Jeśli masz jakieś wyrobione zdanie o stronkach, chcesz tak jakby, żeby zawarte tam były jakieś informacje, które szczególnie są dla Ciebie wartościowe, to napisz na maila. To tyle, dzięki za uwagę, cześć.